Wymaga radykalnej zmiany perspektywy. Ludzie nie są już biernymi ofiarami okoliczności, lecz aktywnymi uczestnikami procesu twórczego własnej egzystencji. Jednak ta moc nie jest ani arbitralna, ani natychmiastowa. Wymaga harmonii, spójności i świadomości. Myśl, emocje i działanie muszą się zbiegać, ponieważ każdy wewnętrzny dysonans objawia się jako zewnętrzna sprzeczność. Pragnienie obfitości przy jednoczesnym działaniu pod wpływem strachu nieuchronnie prowadzi do niespójnych rezultatów. Prawo korespondencji głosi, że wszechświat reaguje nie na słowa, lecz na wibrację, która je podtrzymuje. Emocje stanowią pomost między myślą a manifestacją, ponieważ przekładają idee na odczuwalne częstotliwości. Strach ma tendencję do kurczenia, ograniczania i odtwarzania scenariuszy obronnych. Wdzięczność natomiast poszerza percepcję i otwiera przestrzeń dla możliwości. Nie jest to naiwny optymizm, lecz zasada działania obserwowana i praktykowana przez mistyków i tradycję na przestrzeni wieków. Działanie ostatecznie wieńczy proces. Bez niego zasada jak na górze, tak na dole pozostaje niekompletna. Działanie zgodne z tym, co myślisz i czujesz, ucieleśnia pożądaną transformację. Jeśli dążysz do miłości, musisz stać się kochający. Jeśli szukasz stabilności, musisz pielęgnować wewnętrzny porządek i dyscyplinę. Jeśli pragniesz sukcesu, musisz przyjąć zachowania i sposób myślenia kogoś, kto już jest z nim zjednoczony. Wszechświat reaguje nie na deklarowane intencje, lecz na okazaną gotowość. Konkretne zastosowanie zasady korespondencji nie opiera się na nadzwyczajnych gestach ani ezoterycznych praktykach zarezerwowanych dla nielicznych.